Jak rany. Jedna dodatek jeszcze mi się skończyły. Rany. Nie no, ja to muszę zapisać, nie ma bata, no. Dzięki ci, Panie Boże, za nasycony topór. Skubane są silne. Ja tu już byłem, tędy szedłem. Uciekałem tędy. A, nie jestem niewidzialny, okej. No, myślałem, że skrytka jakaś. No i tu chyba już jest wyjście. O, drogie. Tak.
Gdzie ten drugi Atronach? A może coś mi się przewidziało. O Jezu, kolejne korytarze. O! Co pisze? Witam z powrotem, z tej strony jazzzgod. Sorry, że tak długo trwało nagrywanie. Znaczy przerwa pomiędzy nagrywaniem. Ale niestety mam teraz dużo na głowie. Nie bardzo pamiętam, co się działo ostatnio. A to mocne gnoje. A, bo ja obrałem od nich, kiedy ich tłukę. Jak najszybciej zamknijmy tę bramę i wynośmy się stąd. O! Aj! O, no odbicie od obrażeń działa. Kurde! Nie. Jakieś tanie te miecze. Grałem kiedyś, to pamiętam, że one strasznie były drogie i w ogóle. Chyba coś nie pamiętam dobrze.
By się przydały leczenia bardziej. Wyjście, no. Dlatego nie lubię tego wątku. Trzeba tyle biegać po tych głupich bramach otchłani, które są wszystkie takie same. Wszystkie. Nie przesadzam, one są identyczne. Znaczy, mają inne rozłożenie map, inaczej się trzeba dostawać, ale to jest jeszcze bardziej wkurzające. To jest jedna z bardziej wkurzających na szczęście, więc będziemy mieli ją za sobą. O nie, Atronach gdzieś jest, Atronach. A nie, to ten, uff. Już się przestraszyłem. Aj. Może wyjdźmy z tej mgły. No rany Boga. Aj, mam go. No nie! Jeszcze Atronach. To jest pewnie wezwany jego, tak? Eee! A, nic nie mam. Nic. No skuma. Nie będę ćpać. Nawet słabych... Jezu, i co ja robiłem ostatnio? O! To by się nam przydało. Uff. No. O, mikstura leczenia. Mam nadzieję, że to jakaś dobra. Nie będę jej teraz używać. Nie, pewnie nie. Dobra. O cholera. Trzeba się cofnąć.
Naprawić. <laughs> Gdyby młotki uzdrawiały, to bym się cieszył. O Jezu, Atronach. Ha, ha, ha. Ha, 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 ha. No dawaj, no, no, no. A, masz. Fuh. No Jezu, daleko ta wieża, no. A brak oczywiście. Jak mi znowu do jaskini każą włazić. Zapiszę sobie. Nigdy nie wiadomo. O, już! No. Nie wiem, czy się cieszyć, czy płakać. Szczerze wolę walczyć z daedrami. Ich zablokujesz. Są jesteś mniej odporny na ten. Na ciosy. O nie! O Boże! Co to ma być? Powinno mnie uzdrowić. O Boże. Chyba powinienem płakać przed wejściem. Jak zwykle mam poziom i się podwyższyły umiejętności. Och, pech, pech. Tamte kapliczki powinny mnie uzdrawiać, mi się wydaje. O, kolejny niezadowolony koleś.
<laughs> Myszka mi się skończyła. Och. Z takimi to ja mogę walczyć. Nikogo nie przyzywają. A, zaraz miecz był magiczny. Dobra. O nie. Ognisty miecz. Jest, to to. No nie. Trzech? Trzech na jednego, no. A może? Masz! Oh. Idę tym. O, dwa młotki. Im szybciej, tym lepiej. A pamiętajcie, to tylko jedna brama. A jest ich z 6. Szybko! O nie! O, sam siebie walnąłem. Oha, nie ma ładunków. Ha, mam plan. Taki jak na samym początku. Ale mam.